W niemalże każdej dziedzinie rozwoju technologii czy nauki najbardziej zapamiętywani są pionierzy. Zapewne każdy z Was zapytany o to, kto był pierwszym człowiekiem w kosmosie, bez problemu wskaże Jurija Gagarina. Bez problemu powiecie także, kto pierwszy postawił nogę na Księżycu, kto w ogóle przyczynił się do całego tego podboju przestworzy, projektując pierwsze samoloty i rakiety. Ale już nie pamiętamy, kto był drugi czy chociażby trzeci. Nawet jeśli następne pokolenia inżynierów znacznie udoskonalały projekty swoich poprzedników. I nie inaczej jest z grami. Każdy wie, że pierwszą, która odniosła komercyjny sukces, był oczywiście Pong, który trafił do milionów domów na całym świecie. Dlatego też w dzisiejszym filmie przedstawię wam pierwszą polską grę komputerową. No, musicie wiedzieć, że odpowiedź na to pytanie, która jest pierwsza, nie jest wcale taka oczywista. Ale zacznijmy od Puszki Pandory. Kiedy wpiszecie w Google frazę pokroju pierwsza polska gra komputerowa, no to prawie na pewno wyskoczy wam właśnie ta zapomniana już dziś tekstówka na ZX Spectrum. No, może nie tak bardzo zapomniana. W 2020 roku gra doczekała się bowiem swojej reedycji z okazji rocznicy wydania. W dniach premiery tytuł otrzymał dość pozytywną recenzję w czasopiśmie Bajtek. Autor tego tekstu chwalił, że gra była całkiem udana i potrafiła wciągnąć, ale niestety była też słabo rozpropagowana na świecie. Zwrócono także uwagę na małą ilość komend czy dość słabą oprawę audiowizualną, a przypominam, że mówimy tutaj o tytule na ZX Spectrum. Cóż, treść całej recenzji ogólnie jak na dzisiejsze standardy growego dziennikarstwa brzmi trochę dziwno, trochę śmieszno. Ogólnie zachęcam Was do przeczytania całości, bo można się wielu ciekawych rzeczy dowiedzieć, jak wyglądał niegdyś rynek, kiedy jeszcze raczkował. No ale w końcu jest to historia naszej rodzimej branży, więc traktować ją należy z odpowiednim szacunkiem. Nie oznacza to jednak bynajmniej, że należy zgadzać się z tymi, którzy twierdzą, że jest to pierwsza polska gra komputerowa. Widzicie, Puszka Pandory opisywana jest jako pierwsza polska pełnowymiarowa, graficzno-tekstowa gra typu adventure na ZX Spectrum. I jeśli obierzemy takie kryteria, to chyba nadal nie możemy nazywać Puszki Pandory pierwszą polską pełnowymiarową graficzno-tekstową grą na ZX Spectrum. Ale o tym już zaraz. Jak daleko w czasie musimy się zatem cofnąć, aby znaleźć ten prawdziwie pierwszy tytuł? Przeszukując internet natrafiłem na kilka artykułów wspominających o innych i jeszcze starszych grach z naszego kraju. Między innymi w Komputer Świecie wspomniano o tytułach takich jak Kółko i Krzyżyk z 1984, Możecie go także znaleźć pod nazwą OIX, tak pisaną literami. Cóż, po przyjrzeniu się temu ZX Spectrumowemu kółko i krzyżykowi bliżej, zaglądając m.in. do stron zajmujących się agregowaniu informacji o starych gierkach, znalazłem dopisek o tym, że Kółko i Krzyżyk wcale nie musiało zostać wydane w 84, ale 3 lata później. Ta nieścisłość może oczywiście wynikać z faktu, że w takim agregatorze nie znalazła się jakaś starsza wersja gry, albo chociażby z potencjalnej dostępności innej wersji na nieoficjalnym rynku, zanim została wydana ta oficjalna wersja z 87. I wtedy to na jednym z forów poświęconym właśnie ZX Spectrumowi znalazłem to. Królewna Jebaczka. Kurwa, Królewna Jebaczka, polska gra pornograficzna. Dawno, dawno temu, za siedmioma górami, za siedmioma lasami, żyła sobie piękna królewna. Była tak piękna, że nie było królewicza, który by się nie ubiegał o jej względy. Ojciec, wielki król Jebaka, postanowił pewnego razu, że najukochańsza jego córka będzie żoną tego królewicza, który odda tyle spermy w jeden wieczór, żeby można nią było zapłodnić całą damską część jego wielkiego dworu. Nadszedł dzień zawodów. Do dworu króla Jebaki zjechali się wszyscy najpiękniejsi młodzieńcy z całego królestwa. Zawody odbywały się na pałacowym dziedzińcu. W miejscu specjalnie do tego przeznaczonym zasiedli król, królowa, królewna oraz ci, którzy w zawodach udziału wziąć nie mogli z przyczyn zrozumiałych. Na znak dany przez króla wszyscy zainteresowani rozpięli rozporki i wyciągnęli penisy na światło dzienne. Wielki okrzyk zachwytu wyrwał się z piersi zebranych niewiast. Młodzieńcy rozpoczęli masowanie swoich penisów. Oddawali... <laughs> Nie, nie mogę, dość, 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 koniec, koniec, dość. Resztę sobie przeczytacie. Muszę przyznać jedno. Nie sposób jest nie docenić poczucia humoru twórców króla.
<clears throat> Nie sposób jest nie docenić poczucia humoru twórców Królewny Jebaczki. Jak na rok 1984, który można powiedzieć był w Polsce prawdziwie orwellowski, fakt powstania jakiejkolwiek gry komputerowej jest dość niezwykły ze względu na ówcześnie panujący ustrój. A fakt powstania gry pornograficznej jest jeszcze dziwniejszy ze względu na istnienie artykułu 173 Kodeksu Karnego. Artykuł ten dotyczył penalizacji rozpowszechniania treści pornograficznych. I od tegoż właśnie artykułu rozpoczyna się nasza przygoda z Królewną Jebaczką. Tak, dewowie mieli takie jaja, że postanowili na sam początek swojej nielegalnie dystrybuowanej gry wrzucić artykuł, który czyni dystrybucję tejże nielegalną. Naprawdę propsy. Odchodząc już od tego przaśnego tematu, jeszcze wcześniej, bo w roku 1983 pojawiło się Webmaster na 8-bitowe modele Atari. Historia tej produkcji jest dość ciekawa. Jej powstanie zlecone zostało pracownikom Elwro przez polskiego emigranta ze Stanów Zjednoczonych, Stanleya Hajduka. Tytuł był, podobnie jak Jebaczka, dość wyraźnie inspirowany Pac-Manem. Poruszyliśmy się małym pajączkiem, który uciekał przed innymi owadami po swojej sieci. Webmaster nie był jednak pisany z myślą o polskim, lecz o amerykańskim rynku. Docelowo nie został niestety wydany, ponieważ pan Hajduk stwierdził, że gra budzi w nim negatywne emocje, a on jako katolik nie może pozwolić sobie na rozprzestrzenianie się takich dóbr kultury. Tym sposobem Webmaster został oficjalnie porzucony, ale jego twórca pozwolił sobie rozdystrybuować grę w szarej strefie polskich giełd komputerowych. Przed erą komputerów domowych mieliśmy także nasze własne, polskie konsole. W 1979 do polskich sklepów elektronicznych trafiło TVG-10, nasz rodzimy odpowiednik kultowego Ponga. Produkowany do roku 1984 sprzęt miał wgrane cztery rodzaje gier. Tenisa, który był właśnie klasycznym Pongiem, hokeja, czyli wariację Ponga z dwiema paletkami po każdej ze stron, squasha dla dwóch graczy oraz jego singleplayerowy wariant. Dodatkowo dokupić można było pistolet umożliwiający rozgrywanie zawodów strzeleckich, jak w kultowym Duck Huncie. Rok wcześniej w Zabrzu powstała inna polska konsola, Gem 1. Do dzisiaj niestety nie zachował się żaden istniejący egzemplarz ze względu na fakt, że Gem nigdy nie trafił do masowej produkcji ani dystrybucji.
Cofnijmy się jednak jeszcze lata wstecz, do miasta, w którym obecnie mieszkam, czyli do Wrocławia. Tutaj bowiem w 1962 roku absolwent Politechniki Wrocławskiej, pan magister inżynier Witold Podgórski, stworzył pierwszą w Polsce grę komputerową. Tak, we wrocławskich zakładach Elwro, zajmujących się produkcją jednych z pierwszych w Polsce komputerów, nazywanych na cześć rzeki przepływającej przez to miasto, czyli Odry, powstało Marienbad. Komputerowa gra logiczna na Odrę 1003. Nazwa nawiązywała do filmu z 1961 roku, zeszłego roku w Marienbadzie. Tam w jednej scenie pokazano starą chińską grę z zapałkami, której nie dało się wygrać, o ile zaczynaliście jako pierwsi. Na czym to polegało? Cóż, zasady były banalne. Oto cztery rzędy zapałek, kolejno 1, 3, 5 i 7 zapałek. W każdej turze aktualny gracz może wyciągnąć dowolną liczbę zapałek z wybranego przez siebie stosu. Przegrywa ten, kto został z ostatnią zapałką. Choć wydawałoby się, że pierwsza polska gra komputerowa to coś, o czym wielu polskich graczy mogłoby pamiętać, w końcu jest to swoisty kamień milowy w historii polskiego game devu, tak się nie stało z bardzo prostego powodu. W Marienbad mogli zagrać tylko i wyłącznie pracownicy Elwro. Gra nie została w żaden sposób wydana czy udostępniona, zaś jej kod nie został przepisany na inne komputery. To jednak właśnie ten mały wrocławski program jest pierwszą powstałą w Polsce grą komputerową. Jeśli podobał Wam się nasz materiał, zapraszam do subskrybowania kanału. Do usłyszenia.